Siema, tutaj Swem. Dzisiaj mówimy sobie ostatni wywiad z Alekiem Dawsonem, lead gameplay designerem Overwatcha 2. Odbyło się to na transmisji byłego wolowego coacha Spilo. Link do zapisu macie w opisie. Pozwolę sobie na ekstensywne komentarze, bo w odróżnieniu od ostatnich razy tutaj mamy krótko i na temat. Samo to, że rozmowa trwała 50 minut, z czego 15 to były takie żarciki nic nie wnoszące do rozmowy. Pamiętajcie o łapce i sobie, ja zaczynam z najgorętszym tematem Space Ranger. Dowiedzieliśmy się o niej dwóch ważnych rzeczy. Pierwsze, powiedziano nam, że następna postać będzie posiadała niesamowitą mobilność i ja czuję, że będzie to pierwszy latający sam w sobie support, nie jak Mercy. A co do tego, powiem wam szczerze, mobility creep bardzo mnie boli. Wiecie, fakt tego, że każda nowa postać musi mieć skoka, boopa, movement ability, no troszeczkę kuje w oczy. Wiadomo, że twórcy muszą się starać, aby gra była cały czas świeża, ja to w 100% rozumiem, się z tym zgadzam. Tylko w pewnym momencie nie cieszycie się z tego, że zrobiliście fraga, tylko cieszycie się, że wybejtowaliście Suzu, wybejtowaliście TP. I tu jest fundamentalny problem, bo nie potraficie znaleźć w tym satysfakcji, nie każdy potrafi zrozumieć, o, zrobiłem value, to nie jest tak przyjemne jak frag, tylko o, Kiriko bez Suzu. Więc no, zobaczymy. Następną rzeczą, której dowiedzieliśmy się o Space Ranger, jest to, że wprowadzi ona zdolność, którą ma tylko jedna postać i gra niesamowicie przyspieszy. No proszę was, to jest oczywiste, że chodzi tutaj o Speed Boosta. Jestem bardzo ciekawy, jak oni go wprowadzą, bo ja nie widzę innej opcji niż Lucio 2.0, który będzie miał aurę taką dookoła siebie, bo inaczej to raczej nie zadziała. Ale no zobaczymy, ja się na game devie nie znam, czekam. Jako zwolennik wprowadzenia herobanów do tej gry, no musi być Lucio 2.0, żeby zbanowanie jednej postaci nie banowało całego playstylu gry, bo jak nie ma Lucia, nie możecie grać Reina w większości sytuacji, nie możecie grać Brawla, a jak zbanujecie Reina, jest Ramattra, zbanujecie Kasa, macie Solda, więc zobaczymy, nie mogę się doczekać, zobaczymy, co Space Ranger wprowadzi. Zostało już 50 dni do wyjścia tej postaci. Ponarzekałem na supporty, to teraz pora na temat bliski mojemu sercu, czyli tank. W tym temacie zapowiedziano wiele zmian dedykowanych per postać, które mają dać graczom w tej roli większe panowanie nad tą rolą. Jako konkrety, czyli to, co już wiemy, co wprowadzą, podano zwiększenie obrażeń szarży Reinhardta do 300 obrażeń, zwiększenie obrażeń alternatywnego ataku Winstona, czyli jego right clicka i zwiększenie użyteczności jego superzdolności. No powiem wam szczerze, cieszę się, jak to słyszę, tylko zastanawiam się, jak można wzmocnić Primal Rage'a, bo dobrze użyty jest to niesamowicie potężny ult. Ale powiedzcie mi szczerze, czy w Platynie Goldzie widzicie, jak Winston robi duże value swoim ultem? No nie potrafię sobie tego wyobrazić. Ult Winstona jest jednym z najcięższych ultów w grze, żeby go dobrze wykorzystać, ale wymasterowany jest przepotężny. Miód na moje uszy. Jest to dobry moment, abyście zobaczyli teraz na ekranie dyspozycję ról i to, jak mamy ogromny niedobór graczy tanka. Nie ma co ludzi za to winić. Robią to, co sprawia im przyjemność. A obecnie tank to jest okropne doświadczenie. Wracając do tych dwóch buffów, Winston Rein w mecie to byłaby świetna wiadomość. Są to proste i uczciwe postacie. Jedyne, co czasami napina można narzekać, ale i tak jest to lepsze niż hook z flanki, one shot od Hoga, Mauga, który nas meltuje w sekundę. Uczciwe postacie w mecie to jest dobra i sprawiedliwa rzecz. A mówiąc o Maudze, dowiedzieliśmy się, że E Maugi ma zostać zmienione.
Nie wiem, czy pamiętacie, ale ostatnio, gdy próbowali to zrobić, zbufowali go niesamowicie. I tutaj jest bardzo niebezpieczny temat. Główny punkt, który podano, jest chęć zwiększenia efektywności Maugi przeciwko małym targetom i zmniejszenia przeciwko tankom. Tylko jak długo oni to próbują robić? No pomyślcie o tym. Mauga jest dla mnie fundamentalnie zrypaną postacią. I mówię to jako osoba, której pomysł na design się bardzo podoba. Ja uwielbiam miniguny, płomienie, no bardzo ciekawa postać, tylko gameplayowo no nie wyszła im. I co? Co do rantowania, no drzazgą w nodze każdego gracza tanka są stuny. Zapytano to Alek powiedział, iż prowadzone są aktywne rozmowy o zmniejszeniu CC na tankach. I jako przykłady podano wydłużenie czasu potrzebnego na zhakowanie tanka lub zredukowanie jego efektywności. I kolejne skrócenie sleepa Any na tankach. No powiem wam, jak sleep będzie trwał 2 sekundy, może być średnio. Teraz to jest 3,5, zobaczymy. A co do haka, no to powinno być oczywiste. Pamiętajcie, że hack teraz działa jako damage boost. I wiadomo, że procentowe rzeczy skalują się tym lepiej, im więcej cel ma wytrzymałości. Dlatego hack jest tak efektywny na tankach. Więc kolejna przyjemna wiadomość dla graczy tanka, ale po dłuższym przemyśleniu czuję, że znowu trafimy w to błędne koło, które wygląda następująco. Tanki są tragiczne. Bufujemy tanki, nerfimy to, co je zatrzymuje. Wszyscy narzekają na to, giga nerfy. Nie jest to prosta sytuacja, ponieważ jak wcześniej widzieliście, graczy tanka drastycznie brakuje. I jak zmiany przyjmę z chęcią, to wiem, że może to sprawić, iż dive zdominuje grę na każdym poziomie rozgrywki, który to nie jest tym, co uwielbiam gracze supporta. Bycie dive'owanym co fighta no nie jest przyjemne. No ach, ta wojna klanów, no co zrobisz? Tutaj Swem edytujący ten film. W czasie pracy nad odcinkiem Blizzard wypuścił nowy developer update, skupiający się na tankach. Omówimy sobie kluczowe sprawy w nim zawarte. Link w opisie. Na początku, przeproszenie za kilkutygodniową przerwę w postach. No dobrze, że przepraszają. Jest o czym gadać, o czym robić filmy w czasie, kiedy nie ma zbyt wielu newsów, więc fajnie, aby to kontynuowali. Od sezonu 9 twórcy stworzyli nowy parametr dla postaci, nazywając go tankowość. Ja bym tutaj przetłumaczył na przeżywalność, która po zmianach w sezonie 9 drastycznie zmalała, w szczególności dla tanków. I ostatnie zmiany pomogły tym tankom, które zbyt często umierają, ale okazały się niewystarczające, więc chcą zrobić coś więcej. Dalej mamy klepanie się po plecach. Chwalimy ostatnie zmiany, jesteśmy tacy dobrzy, wszystko wyszło, ale co by nie mówić, trochę im się tego należy. To są dobre zmiany i czy to pasywka lecząca, czy zwiększenie plus zdrowia i wielkości pocisków, są to rzeczy, które dobrze wpłynęły na grę. Jednak wymagają one dopracowania. Kontynuując temat, widać niechęć ruszania pasywki DPS-ów, co jest bardzo dobrą wiadomością. Jestem fanem redukcji leczenia i myślałem o czymś takim od początku Overwatcha 2. Zamiast tego wolą poprawić przeżywalność tanków, buffując poszczególne postacie indywidualnie. Przykład, jaki nam dali, Rein powinien być wytrzymały z powodu tarczy, nie tony HP. I już wiecie, czego możecie się spodziewać. Ciekawe, ile HP ta tarcza dostanie. Dobrze, wiemy, co dostanie Rein i Winston. Ciekawi mnie, co będzie przy takim Maudze, Roadhogu, Orisie. No mój lęk z błędnym kołem jeszcze bardziej <laughs> narasta. Jedyne, co możemy zrobić, to czekać i patrzeć, co Blizzard wykombinuje. Na szczęście zgodzili się z tym, co mówię od zawsze. Są postacie, które mają większe prawo do bycia mocne przez długi czas niż inne. Jako przykład podano Reinharda z 60% win rate, na którego nikt nie narzeka, no bo Rein jest postacią fair. Z drugiej strony, kiedy Roadhog ma już 56% win rate'u, społeczność jest podpalona i wszędzie narzeka.
Powiedzielibyście, że to jest oczywista oczywistość, ale w życiu często trzeba mówić o takich prostych, przyziemnych sprawach. Ja się niesamowicie cieszę, że zostało to poruszone, więc dla mnie to jest totalne MVP tego developer update'u. Na koniec posta dostaliśmy omówienie procent zwycięstw każdej z ról. Tanki, brak wyróżniających się postaci. DPS-y, Pharah, prawie 60% winrate'a, dokładnie 58%. O jest, no jeśli ktoś lubi grać Pharą, to niech się nią nagra, spodziewam się nerfa. To, słuchajcie teraz, żniwiarz, 55% winrate'a. Co? Jak? Może niższe rangi to zawyżają, ale nie rozumiem tego. Dziwne. No co powiedzieć. Brak komentarza. Mei 50%, Perfectly Balanced i Sojourn 44%. Więc na DPS-ach w niedalekiej przyszłości możecie się spodziewać nerfa Phary, nerfa żniwiarza albo jego reworku i na pewno buffa Sojourn. Na supporcie stabilnie, poza Illari, która ma 55%, która jest, powiedziałbym jeszcze, górną granicą normy. Wracając do materiału, było już coś o supportach, tankach, teraz pora na DPS-y. Głównie mowa była o Projectile DPS, takie jak Hanzo Symmetra, które straciły swoją tożsamość przy przejściu na 5 na 5. W odpowiedzi zapowiedziano zmiany Hanzo lub zmniejszenie zdrowia części postaci do 225 HP, co pozwoli Hanzo ją one-shotować. Ciekawe, moim zdaniem Hanzo to stabilne B, jednak rozumiem wszystkich Hanzo mainów, którzy zostawiają po 10 HP po trafionej głowie. Zobaczymy, co tam w przyszłości ugotują, ale szczerze, mając te większe pulę HP, widzę potencjał na to, że na przykład Genjiemu zabieramy 25 HP, ale dajemy większy damage. No, zobaczymy, co ugotują. Poza postaciami poruszono temat zmian w mapach. Zapowiedziano, iż w sezonie 13 będą zmieniane mapy. Na celowniku jest Dorado, Circuit, Numbani i Havana. Pewnie będzie tak, że w sezonie, gdzie dostaniemy mapę, jedna z wymienionych map zostanie zmieniona. No świetnie! Liczę na to, że Havana i Circuit pójdą na pierwszy ogień. Nienawidzę tego, że widząc tę mapę instalokuję Sigmę i modlę się o lepszą Widow u siebie niż w enemy. No Havana i Circuit no jest specyficznymi mapami, które dyskwalifikuje 3/4 postaci na pierwszych punktach. Nienawidzę tego i rozumiem, że na niższych rangach może to nie być aż tak duży problem, ale chciałbym mieć opcje inne do gry tutaj. Chciałbym, żeby można było coś więcej zagrać i liczę, że te reworki chociaż troszeczkę dadzą. Jeden, dwa covery może naprawdę dużo dać. Do tematu nowych map nadchodzi nowy Flashpoint, który ma być lepszy przez doświadczenie zdobyte przy poprzednich mapach w tym trybie. No, wielkie W. Brawo, brawo. Zobaczymy. Nie wiem, jak się wam podoba runa Sapi. Sam zagrałem 3-4 gry. Nie przeszkadza mi. A to jest, myślę, całkiem dobry znak. Bo jak pomyślicie o tym, jak mapa jest dobra, to wy o tym nie myślicie, tylko nią po prostu gracie. Więc jest okej. No i na sam koniec zostawiłem moim zdaniem absurdalny temat. Wszyscy wiecie już z ostatniego filmu Favoniusza o tym, że do gry wróciła Pink Mercy, z której dochody w 100% idą na cel charytatywny. Alek potwierdził to, iż pick rate wystrzelił w kosmos, w metalowych rangach sięgający do 100%. Najlepszym dowodem na to jest to, że Overwatch jest teraz w top 3 top sellerów Steama. Steam Decka nie liczę, bo to nie gra. Powalone. Nie mogę tego pojąć, jednak wszystko idzie na cel charytatywny. Oby w przyszłości było więcej tego typu akcji. Kupiliście Pink Mercy? Napiszcie w komentarzach, jestem tego ciekawy. Ten dziwny temat podsumowuje nam cały materiał.
Dobrze, że devowie wrócili do otwierania się na społeczność, mimo tego, że nie muszą, nikt do tego nie zmusza. Jest parę dobrych zmian, standardowe lanie wody gdzieniegdzie, jednak co najważniejsze dla mnie, nie było żadnej odklejki, było krótko, zwięźle i na temat. Napiszcie w komentarzu #wywiad, a damy wam serduszko i wiemy, że dotarliście do tego momentu w filmie. Robiąc to, pamiętajcie o cenie filmu, odmeldowuję się, pa pa!